Cześć wszystkim, moi drodzy, rozpoczynamy drugi etap od Leszcza do Ronaldo. Co się zmieni na przestrzeni tego filmu, co już mogę wam powiedzieć? Przede wszystkim poznacie mojego trenera, osobę, która będzie odpowiadała za całą moją zmianę, czyli sylwetka, dieta i inne kwestie. To zresztą sami zobaczycie. Ja już mam przygotowaną torbę, bo właśnie będę szedł na siłownię, zatem mogę wziąć kurtkę, bo jest zimno, trzeba dbać też również o zdrowie. Nie będę się już żywił cateringiem, będę gotował sam, zatem poopowiadam wam delikatnie o makroskładnikach, co się będzie mogło wydarzyć. To, że się zmienię po 90 dniach. Jak? Sam jestem ciekaw. A wy? No to co? Zaczynamy. Moim trenerem został...
Tomek Grzymski. Bardzo dziękuję za tak pozytywny odbiór na pierwszym materiale, bo tam było mnóstwo komentarzy, ludzie mnie rozpoznali i też to bardzo cieszy.
O. Tak, to jest jeden z gigantycznych plusów i to chyba ciebie jako trenera powinno bardzo tak usatysfakcjonować, że wiesz, że robisz coś, ale ludzie od razu doceniają, pomimo tego, że nawet nie powiedzieliśmy, kim jesteś.
Dokładnie, gdzieś tam tylko się przewinąłem w jakichś ujęciach, a mimo to ludzie rozpoznali i też właśnie spektrum tych pozytywnych komentarzy naprawdę mnie ucieszyło.
Tak. Mnie też, mnie bardzo, bo wiem, że na pewno dobrze trafiłem. Zatem Tomek, powiedz, kiedy rozpoczęła się twoja przygoda dla tych, którzy być może nie wiedzą?
Znaczy w branży jestem już prawie 3 lata, na kanale YouTube działam od ponad 2 lat i moją merytorykę kieruję do przeciętnych ludzi, którzy chcą ponadprzeciętnie wyglądać.
Mhm.
I moim takim sztandarowym hasłem jest to, że to dieta i trening są dla ciebie, a nie ty dla nich.
Aha.
Czyli to wszystko powinno być na bazie twoich preferencji, to nie powinno być odmawianie sobie wszystkiego, tylko kształtowanie sylwetki jest jakby dodatkiem do naszego życia.
Mhm.
I nie potrzebujemy tutaj jakichś wymyślnych suplementów, jakichś wymyślnych systemów treningowych, tylko chcemy, żeby to była dla nas przyjemność.
No. Tak, też jestem tego zdania i myślę, że to wszystko, co Tomek powiedział i jeszcze, jeszcze więcej można odnaleźć w twojej autorskiej książce, czyli w e-booku.
Tak, tak. E-book Program Genetycy, który no, można powiedzieć, że już odmienił naprawdę setki sylwetek.
Mhm.
Jest to bestseller obecnie na skalę kraju.
My dzisiaj idziemy na trening, kolejne miesiące ciężkiej pracy, no i zobaczymy się już chyba po 3 miesiącach wtedy to będzie przemiana. Bo to było 30 dni i teraz będzie 90, ale tak jak mówię, zaczynamy i wszystko będziemy razem.
Tak, dokładnie tak. Tak.
To co?
Z twoim zaangażowaniem myślę, że naprawdę efekt będzie piorunujący.
Dziękuję i myślę, że tak będzie. Zaraz się widzimy. Jajecznica to danie chyba, które każdy z nas zna, ale ja dzisiaj będę je robił po raz kolejny. Takie ciekawa rzecz, 3 jajka, widzicie, la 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 la. Ale jest jedna jeszcze ważna kwestia. Jeżeli chcielibyście zadać mi pytanie odnośnie tej zmiany, to w dniu publikacji na Instagramie pojawi się ankieta. Wejdźcie, zadajcie, odpowiem na, myślę, sporą większość, albo postaram się. Ja teraz robię jajka i później na siłownię delikatnie przeziębiony jestem, ale no co, tak trzeba, robimy. Łyżeczka masła, jakaś wędlina, 3 jaja.
Sól, pieprz. Nie marnuję talerza. Dziękuję. Zobaczymy, jak dzisiaj będzie. To też da mi dużo na temat mojego zdrowia. Czy warto ćwiczyć w momencie nawet takiej małej infekcji jak dzisiaj. Zaczniemy od wyciskania.
Tylko ładnie się zepnij jeszcze. Zrób mostek. Tutaj jest poderwane. Tutaj jest wszystko napięte. Depresja, dobra. Przyciągasz się do sztangi i odpychasz. Zapamiętaj to ustawienie. Tutaj nie da się mieć krzywo nadgarstka.
I czekaj, i teraz tak. Udajmy, że to jest, no, to jest duży ciężar.
Depresja. Tak.
Zgarbiłem się i tak.
Mhm, tak, poprawiasz się, dokładnie. I nadgarstki masz w tej samej pozycji. O, fajnie, fajnie. Tylko teraz zapomniałeś już o depresji, nie?
Nie wiem, czy to dobre, ale...
Czy jesteś gotowy?
<laughs> Padawanie. Ale samo podciąganie to jest aktywacja których mięśni? No wiem, że plecy.
To jest generalnie plecy, dokładnie tak.
No.
Mięśnie najszersze grzbietu w głównym stopniu, aczkolwiek jest to też ćwiczenie takie ogólnorozwojowe, bo też musisz mieć napięty brzuch, musisz pracować nad tą stabilizacją. Też jeżeli robisz podchwytem, no to trochę też bicepsa zahaczasz, ale głównie to jest właśnie tył twojego ciała.
Mhm. Tył. No i jesteśmy na siłowni w Singapurze, moi drodzy. Możecie zobaczyć, jest to dosyć malutki obiekt, bardzo malutki, ale są najważniejsze przyrządy, czyli na klatkę, tutaj mamy ławeczki, hantelki też są, jest i wyciąg nawet. Także wszystko jest, możemy zacząć ćwiczyć. Ja dzisiaj mam trening właśnie na klatkę piersiową, później wam pokażę, jak ona wygląda z bliska. Dobrze się ćwiczy w Azji. <laughs> Odkładamy sprzęt, nieważne gdzie jesteśmy. Kultura musi być, a w tym kraju jest ona na najwyższym poziomie.
No na początku, no nie, bo wy powiedzieliście, że jest deadline 3 miesiące, także jak zobaczyłem sylwetkę, to mówię, kurczę, no będzie ciężko.
No przecież no będzie.
Więc musiałem was to trochę pouświadamiać, że to trochę dłużej potrwa, ale teraz jest naprawdę mega.
No. Ostatnio jadłem tam steki i w ogóle przeliczyłem sobie tego steka. I ten stek tam białka to było...
No ale dużo tłuszczu, nie?
No dużo, dużo.
A jak to wyliczyłeś?
No zapytałem, jaka była gramatura białka, przepraszam, gramatura mięsa.
No.
Dokładnie wpisałem sobie w tym wpitaczu polędwica wołowa. Dodałem po prostu i mi wyskoczyło. No.
Pamiętaj o nogach. Tutaj ładnie wbijaj je. Pięty wbijaj. I napinaj. Teraz się odepnij jakby poza ławkę. Odepnij się. O! Pamiętaj o nodze. Odepnij się poza ławkę. Dobrze. Widzisz? Od razu większa moc. Depresja?
No? <laughs>
Dawaj. A nie trać pozycji, jak się śmiejesz.
Ostatnie.
Jakie ostatnie? Jeszcze dasz radę. Jeszcze raz.
O!
Nawet nie wiem, ile zrobiłeś, ale
11.
jaki progres, jedna wskazówka.
Ale rzeczywiście, na prosty. Niesamowite z tym wbijaniem nóg. Coraz bardziej mi się to zaczyna podobać i właśnie złapanie tego bakcyla jest kluczowe.
Tak, bo wtedy w tym wytrwasz.
Tak.
Wtedy nie ma czegoś takiego, łe, muszę iść na trening, tylko kurczę, idę na trening, fajnie.
No. I naprawdę się cieszę z każdym kolejnym, że mogę tutaj przyjść. Tutaj widzicie, tak to wyglądało najczęściej, nie będę oszukiwał ani was, ani siebie. I tutaj mamy dwie paczki ryżu, po prostu na później sobie już gotuję, jeżeli by mi mięso zostało. Ja miałem przeznaczone przez trenera, ile muszę dokładnie jeść makroskładników. To było 180 chyba, nie, 260 węgli, 150 gramów białka i 70 gramów tłuszczy. Tutaj mamy kurczaka, ryż i paprykę, zresztą wszyscy widzicie. I powiem wam, że pomimo tego, że jadałem to danie tak często, to nadal mi się nie znudziło. Zatem smacznego i zobaczymy się przy kolejnej sekwencji. No i już nie wchodzi tak ciężko.
Ale nawet, tak, ale nawet w koszulce już wyglądasz inaczej.
No. I nawet zaraz odpaliłem początkowe filmy, jak ja przy sobie wyglądałem wtedy, a teraz już mniej.
Sztos. Bardzo fajnie.
No i fajnie, że czuję, że są to mięśnie zaangażowane, które chcę.
Mhm.
Bo jak tak robią ludzie, to wiem, że wtedy nic nie idzie.
No.
Ale jak zrobisz pyk, pyk i... O! Od razu czuć klatę.
I też na początku nie byłeś w stanie nawet oderwać.
Oderwać.
A teraz robisz ze spokojem już całą serię.
No to są te plusy właśnie.
Także te małe kroczki gdzieś, te małe postępy też motywują.
Tak, no zdecydowanie. No mówię, jak zaczynałem 4 razy, to jest czwarta moja przygoda z siłownią. Bezapelacyjnie najlepsza, bo w końcu widzę wymierne efekty tego, jak ćwiczę.
Mhm.
Raz, dwa, trzy. Ale już nie idzie tak ciężko jak na początku.
Teraz to lekko się wydaje.
5. Sześć.
No przynajmniej tak się nie trzęsiesz jak osika.
No staram się cały, wiesz, napiąć.
Cały spinać.
No, tak się robi. <laughs> Piecze.
Piecze, ma piec.
Ma piec. Pamiętaj, dobry kebab piecze podwójnie. <laughs> Tak jak dobry ciężar. <laughs> Ale kebabika by się zjadło. Właśnie jak to z tą dietą, widzisz? Czasami człowiek chce zjeść i mam twoje uwagi, biorę sobie bardzo głęboko do serca, że czasami jak mam ochotę na coś takiego, to żeby się nie ograniczać.
Dokładnie. Bo w momencie, kiedy będziesz się ograniczał, to w pewnym momencie pękniesz i to nie skończy się na kebabie, tylko <laughs> po drodze zaliczysz pizzę, KFC, McDonalda.
No. No właśnie.
Dlatego małe przyjemności wliczane od czasu do czasu no nic nie zmieniają, a pozwalają ci zaspokoić właśnie tą wewnętrzną część, tą psychikę.
Oczywiście. Tak. Chociaż na przykład już takich półproduktów, które gdzieś tam się kiedyś przewijały, to już w ogóle. Ale to chyba też dlatego, że troszeczkę na inny poziom jakby wiedzy wszedłem.
Mhm. Tak, trochę inna mentalność i też już nawyk wchodzi w grę.
Tak. Zdecydowanie.
Zatem zmiana po 90 tym razem dniach. Jak to dobrze, że ten czas tak szybko leci. Ja wiem, czekać na to, aż się zaprezentuję. Zatem zobaczmy, co się zmieniło. Koszulka w to samo miejsce wędruje. I tak, moi drodzy, wyglądam. Zobaczcie sobie sami, ocencie, czy zmiana jest odpowiednia, za mała, a może za duża. Napiszcie w komentarzach. Ja wiem po sobie, że waga mi się zmieniła, na twarzy zdecydowanie się uszczupliło, na brzuchu i w klatce piersiowej się powiększyło. Oczywiście na pomiarach będziemy to robili. Teraz proszę bardzo.
Tak jak byłeś szczupły, tak teraz jesteś wylaszczony. Jeszcze bardziej.
Ale wtedy, wiesz, ja nigdy nie byłem jakiś, no nie, że gruby, bo to już w ogóle jest złe słowo, ale byłem taki, no ulany? To jest chyba takie dobre stwierdzenie, a nigdy się taki nie czułem. Pomimo tego, że czułem się szczupły, to i tak, i tak byłem na redukcji. Tak zalecił Tomek, więc do tego się stosowałem. Teraz będziemy budowali masę mięśniową, więc powinienem się rozrastać. No a te miesiące poświęciłem na redukcję. To samo miejsce sprawdzamy, mamy 83,5.
A ile miałeś?
91. Ja pierdolę, ale koń.
Ty Jezu, ale to... No, to dużo.
7-8 centymetrów.
8,5 centymetra.
Klatka piersiowa to jest 101,5, a było...
A ile miałeś?
Tutaj na dole mam ściągę, gdzie jest klata? 90, no tak, no tyle klata była tyle samo co brzuch. To patrz, brzuch poszedł o 7, a klata poszła o 10. Było 91, a jest 101. No tak 34 mniej więcej, 33,5, 34. A było? 32. I przedramię to 25 mniej więcej, a było też 25. Wow. 73,1, a było 76,8. 90 dni za mną, jakie zmiany! Moi drodzy, to, że sylwetka się zmieniła, to już wszyscy widzieliśmy na poprzednich ujęciach. A teraz mogę coś powiedzieć na temat tego, jak moje życie się zmieniło. I tutaj jest naprawdę spora, spora zmiana. Przede wszystkim zacząłem regularnie sypiać 7-8 godzin. Kiedyś w ogóle tak nie było, a sen wiem, że jest naprawdę bardzo ważną, jedną z głównych składowych sukcesu budowania wymarzonej sylwetki. Odpowiednie żywienie. Już nie jemy o późnych porach, nie jemy złych składników.
Fast foodów, produktów przetworzonych. Staram się mniej więcej, aby to było zbilansowane. Tyle, ile mam przeznaczone węgli i białka i tłuszczy, tyle starałem się codziennie przyjmować. Systematyka, jeżeli chodzi o siłownię. Pomimo tego, że chodziłem na siłownię, starałem się zrobić wszystko, co mogłem, 100%, to i tak miałem więcej siły w domu niż siedziałem i w takim normalnym funkcjonowaniu, zanim rozpocząłem tę zmianę. Zatem to jest naprawdę super, super plus, ale tutaj mam wrażenie, że powinniśmy, albo ja powinienem podziękować Tomkowi Grzymskiemu i Tomek, naprawdę, to co zrobiłeś, tę wiedzę, którą mi przekonałeś, twoja kompetencja, ambicja, to jest coś absolutnie deficytowego w dzisiejszych czasach, zatem jeżeli chcecie wyglądać wspaniale, to uderzajcie do Tomka, bo to jest odpowiednia osoba na odpowiednim miejscu. To nie koniec. Mam nadzieję, że jeszcze zostaniecie ze mną. Jeżeli chcielibyście więcej filmów z backstage'u, jak to wszystko się działo, to wbijajcie Instagrama, a jeżeli kolejny film ma się pojawić bardzo, bardzo szybko, to wbijcie kilka tysięcy łapek w górę, to zobaczymy się w kolejnym filmie od Leszcza do Ronaldo. Ciekawi? No to wiecie, co macie robić. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! Ale lewą zawsze miałem słabszą. Ciekawe czemu. Nie wiesz czemu? Zasubskrybuj.
Głupie.
<laughs>
Co ty gadasz?
Produkcja, produkcja. W kolejnym filmie dlaczego lewa słabsza od prawej. <laughs>